Smolnikow, witam, mam szybkiego newsa w sprawie Gothic Remake. Jest szansa na niższe ceny w Polsce. Community Manager przekazał informację o Polish Our Prices do T H Q. Co ty dajesz? Aż będę musiał to sprawdzić. Super. Sprawdzę to, chociaż może nawet wejdę, bo jestem tam u nich na Discordzie, zobaczymy, czy tam się coś dzieje. To jest to. Widzę, widzę tak jakby tweet, nie tweeta, tylko taki um, zrzut. Can just see regional prices. To chyba będzie to. Pisałem do twórcy na Discordzie, skąd info to jest to. Steven Cera będzie odpowiednio zasugerowane. Nie, to jest Crime Detective Red Flags. Okej, to jest coś innego. Zobaczymy, czy wyszukam u nich. Okej, czyli tutaj tak naprawdę nie widzę, ale jeżeli tak, no to będzie mega fajny sukces tego, no tej działalności całej Polish Our Prices. Super. Dzięki, dzięki za informację, Smolnikow. Fajnie. Tylko nie mogę znaleźć faktycznie jeszcze takiego potwierdzenia, że tak powiem. Ale, ale jeżeli gdzieś będzie, no to super. No i wtedy będzie też duży plus zarówno dla twórców, jak i faktycznie dla Polish Our Prices. O, wrzucisz screena, to super. Jakbyś mógł mi dać na Discordzie prywatnie albo, albo kurczę, no nie wiem, czy, czy, czy masz mnie dodanego, bo ja nie wiem, chyba teraz po tych najazdach ostatnich to mam tak, że chyba trzeba mnie dodać, wiesz, bo tam się czasami odpalali ludzie, już nie będę wymieniał z imienia, ale innego, innego twórcy i tam srali strasznie e, spamem, brzydkimi linkami i tak dalej, więc dlatego teraz jest trochę ograniczeń, ale e, spoko, z chęcią zobaczę i wtedy będziemy kontynuować temat. Nigdy nie grałem w Gothica, rocznik dziewięćdziesiąty trzeci. Wiesz co? E, ja naprawdę y, trochę ominąłem to wszystko, y, jeżeli chodzi o Gothica. Nie mam do końca wyrobionego zdania, bo ja nawet ostatnich materiałów nie oglądałem. Ja wiem, że tam było strasznie, strasznie mocno, y, jeżeli chodzi o jakiś tekst C D Action, który się raczej zestarzał jak mleko i tam było chwalone, że super to wygląda, że super się gra. Pamiętam, że tam były afery z tym związane. Akurat ja w to nie wsiadałem, bo po prostu byłem na urlopie w tych czasach i ominęło mnie to strasznie. Ale ja dosłownie, nie wiem, z miesiąc temu byłem na takiej wyprzedaży gier w Malborku. Ostatnio, znaczy tak co pół roku są w Malborku takie, takie organizowane wyprzedaże gier pudełkowych. Ja na tym jestem, taki ryneczek gier i tam spotkałem kilku widzów też z Malborka, zbiliśmy piątki, pogadaliśmy i właśnie tam było takie pytanie, co sądzisz o Gothic Remake? I ja z, muszę przyznać, że powiedziałem, że uważam, że jeżeli chodzi o Gothic Remake, to jest strasznie ciężki temat tak naprawdę do przypisania się do, nie wiem, albo że on jest kompletnie zjebany, albo że będzie dobry. Masa ludzi będzie do Gothica podchodziła bardzo negatywnie, bo to jest e, dla niektórych remake pewnego rodzaju świętości i jak cokolwiek zrobią, to będzie to na pewno złe, to będzie zjebane i tak dalej. I jeszcze raz powtarzam, nie odnoszę się do tego, jak ta gra w tej chwili wygląda. Ale jest to temat strasznie niewdzięczny. Ja jakbym robił recenzję, to bym się najbardziej, najbardziej bał robić właśnie recenzję Gothic Remake. W sensie jakbym robił recenzję tego Gothic Remake, to bym się tego bardzo bał, E, bo no tutaj nie ma środka, zawsze wkurwisz połowę ludzi, wkurwisz połowę ludzi, którzy chcą być jak najbardziej wierni, żeby to było, no to musiałaby być gra dziesięć na dziesięć, a i tak to byłoby za mało, bo niektórzy mają takie podejście, a z kolei inni by uważali, że pff, co to jest, wiesz, to miał być remake, a wygląda tak, czy tak, czy tak. Ja naprawdę chyba należę do tej takiej mniejszości, która podchodzi do tej gry strasznie ambiwalentnie, nie dlatego, że mi nie zależy na dobrym Gothicu, tylko ja w Gothicu szukam czegoś innego. Ja w Gothicu szukam, e, wiecie, tej dzikiej satysfakcji z eksploracji, bo Gothic przede wszystkim czym mi się kojarzy, to tymi wyprawami, wiecie, do lasu i tutaj, wiesz, krzaczki e, szeleszczą, tam gdzieś słychać jakiegoś ptaka, tutaj jakiś pomruk, ale wchodzisz, znajdujesz skrzynkę, masz miecz, plus dwa do damage'a i ty jesteś zadowolony, że już masz jakiś upgrade. I ja mam nadzieję, że oni to zrobią, a to, że walka będzie zjebana, no sorry, w oryginale też była trochę zjebana, <laughs> bardziej kontrolsowo niż systematycznie, nie? To, że grafika będzie jakaś wyblumowana, jak ja pierdykam, albo że pochodnia się rozchodzi tak czy tak, naprawdę. Oczywiście przy recenzji należy pod, to wziąć pod uwagę, ale ja szukam tam czego innego i na pewno jeżeli będę robił recenzję, nie wiem, czy będę robił, myślę, że będę robił, bo nawet to będzie to dość wiralowo się klikało i nie wiem, czy skończę, <laughs> ale nadal jest kwestia tego, że jeżeli mi nawet pod tym aspektem gra będzie odpowiadała, czyli na przykład ta warstwa eksploracyjna będzie wykonana bardzo dobrze, to oczywiście należy podejść rzetelnie do pozostałych aspektów, czyli właśnie no jeżeli się ta pochodnia chujowo rozchodzi, że tak powiem, po tych jaskiniach te światło jest dziwne, no to należy to po prostu zjebać, tak? I jeszcze raz powtarzam, wracamy do tego tematu, że można się dobrze bawić przy kijowej grze. Nie? Jedno drugiego nie wyklucza. Dobra, wrzuciłeś screena, patrzam, patrzam, patrzam. Okej, Timur, dobra, kojarzę, kojarzę. Mamy, mamy yy, screena. <coughs> Sorry. No i faktycznie jest, da się to jakoś powiększyć, da się powiększyć. Did you look at uh, that after Gamescom at the prices for Poland? Timur to jest właśnie community manager. Yep. You said that you will communicate with T H Q Nordic C Ms also. Czyli mm, powiedziałeś, że będziesz się komunikował z community managerami T H Q i wysłałem cały raport do T H Q Nordic ze wszystkimi linkami i wyjaśnieniami. Zobaczymy, czy zmienią ceny. Okej, czyli to bardzo dobry screen, dziękuję Ci za niego. Czyli mamy taką informację, że ruch od strony Polish Our Prices poszedł, czyli zostało to wysłane. Mamy potwierdzenie, że zostało to wysłane do T H Q Nordic. To jest bardzo ważne, ponieważ wielu deweloperów mogłoby się wypowiadać, dobra, zaczepiali mnie na Twitterze, ale my tak naprawdę nie patrzymy na Twittera, on nam służy tylko do wysyłania komunikatów, tak jak ja mam na przykład Instagrama. Ja Instagrama za bardzo nie przeglądam, ostatnio się jakoś złapałem, że nie odpowiedziałem na jakąś wiadomość sprzed dwóch, trzech miesięcy, no chyba że akurat trafię, że patrzę w telefon i mi wyskoczy powiadomienie, nie? Bo dla mnie Instagram w tym momencie służy, służy do tego, żeby wrzucić tam miniaturę z filmami po prostu i to jest wszystko. I oni mogą się właśnie w ten sposób wypowiadać, ale w tym momencie mamy po prostu twardą informację od samego community managera, że on przesłał te informacje dalej, czyli ruch Z Polski Polish Our Prices został wykonany i teraz tak naprawdę e, inicjatywa leży tylko i wyłącznie po stronie T H Q Nordic, bo oni informacje mają i teraz oni podejmują decyzję. Dobra, robimy to i dostosowujemy cenę do warunków polskich, albo mamy to w dupie, bo nam zależy na szeklach. I cóż, pozostaje nam czekać. Dzięki wielkie za tego e, newsa i za tego screena. Jestem bardzo ciekawy, co T H Q podejmie. Uważam, że skoro e, no, mimo wszystko Gothic jest tak bardzo popularny u nas, bo tak naprawdę chyba Gothic jest najbardziej popularny w Polsce, chyba w Niemczech i w Rosji, jeśli dobrze się orientuję. To są takie trzy najbardziej e, okręcone wokół Gothica gry. E, no i tutaj powinna być cena dostosowana chociażby jako taki nod do społeczności, taki ukłon, e, ale z drugiej strony należy pamiętać, co mimo wszystko T H Q Nordic zrobił z cenami oryginalnych Gotików, że ła, na kanwie właśnie Gothica Remake to podnieśli ceny starych, oryginalnych Gotików, żeby jeszcze się nachapać, nie? To był bardzo brzydki ruch, e, tak więc no jestem bardzo ciekawy, jak to się rozwinie.